Cześć, zanim przejdziemy do konkretów, kilka spraw organizacyjnych, ponieważ po pierwsze, film ten stworzony jest we współpracy z bukmacherem Betclic, a po drugie, zakłady bukmacherskie są dozwolone tylko i wyłącznie od 18 roku życia, no i musicie o tym pamiętać. Mamy nową, bardzo fajną promocję w Betclic. Po rejestracji z linku poniżej możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie 228 zł. Jeśli wejdzie, wszystko będzie wasze, do wypłaty, robicie z tym co chcecie. Zaś jeśli ten kupon nie wejdzie niestety, no to wraca do Was równe 200 zł, ponieważ 28 zł to podatek. I te 200 zł zwrotu wystarczy tylko raz obrócić po kursie 2,14. Rzecz jasna, to 2,14 to jest kurs najniższy. Możecie dawać zdecydowanie lepsze kupony z większymi kursami. I także po tym jednokrotnym obrocie cała kasa jest już dla Was. Także witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę, ponieważ bardzo pomaga nam się to rozwijać. A teraz lecimy z typami na dziś. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie 50 zł w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajcie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu pomiędzy Barceloną i Sewillą. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny 21. Gramy z SINGIEL na EKSTRAKLASĘ. Jagiellonia Białystok zagra z Zagłębiem Lubin i wydaje mi się, że bardzo dobrym pomysłem jest tutaj zagranie zakładu, że Jagiellonia Białystok ten mecz wygra. Białostoczanie od dłuższego czasu nie potrafili wygrać swojego meczu, jednak znajdujący się w wyraźnym dołku z formą Zagłębie Lubin jest idealnym kandydatem do tego, żeby wreszcie zdobyć 3 punkty. Zagłębie Lubin ostatni mecz przegrało 0-4 z Wartą Poznań i wyglądało to w ich wykonaniu bardzo, ale to bardzo słabo, więc Jagiellonia Białystok, która już od bardzo dawna nie potrafi wygrać na własnym stadionie, ma idealną okazję ku temu, aby przełamać tę punktową niemoc. Ja gram tutaj to, że Jagiellonia Białystok wygra mecz. Dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę. Mam nadzieję, że dzisiejsze granie będzie zielone. Do zobaczenia.